Generalnie zawsze nam przyświeca, organizując cokolwiek właśnie w tym miejscu i w tej branży tematycznej, przyświeca nam taka idea, aby właśnie pokazać, jak ta technologia idzie naprzód, jak ten młody człowiek, patrząc na to, może odkrywać swoje pasje, ale też przyjrzeć się temu, że ta nauka jest jednak ważna i że aby dojść do jakiegoś tam poziomu w tych technologiach bez nauki w szkole, no niestety się nie da. Tak? Czyli to ma być taka troszkę zachęta, takie pokazanie perspektyw z jednej strony ci wystawcy profesjonalni, pokazanie perspektyw zawodowych, no oczywiście wyższe uczelnie pokazanie perspektyw dalszej nauki.
Chciałem zobaczyć, co tu będzie i chciałem zobaczyć, te drony bardzo mnie tu zaciekawiły, bo ostatnio też sobie zakupiłem i chciałem zobaczyć, jak wyglądają te lepsze modele, jak się tym dokładnie steruje, jak to wygląda. I też różne elektryczne rzeczy, te wszystkie mechanizmy, te drukarki 3D. Bardzo mnie to interesuje i chciałem zobaczyć, jak to tu wygląda i usłyszeć od bardziej profesjonalnych ludzi.
Na festiwalu prezentujemy cewkę Tesli, rodzaj SSTC, czyli to jest cewka rezonansowa, oraz prezentujemy prowizoryczną spawarkę z baterii kondensatorowej. Dzięki uzwojeniu wtórnemu, w którym powstaje rezonans, uzyskujemy napięcie, które zasila tę cewkę, tą tubę, o tak to nazwę, tubę, gdzie płynie prąd pierwotny i w postaci iskrownika, ta góra, wytwarza błyskawicę. Tymczasowo nie możemy tego włączyć niestety, bo mamy wszędzie metal, a to szuka uziemienia.
Prezentujemy tylko i wyłącznie projekty naszych uczniów, czyli są to rzeczy od początku do końca wykonane przez nich, zaprojektowane i zaprogramowane. No, pokazujemy tutaj swoją pasję po prostu. No, z tym samochodzikiem jest tak, że całość programu napisana jest w środowisku Python. Sterowany on jest przez Raspberry Pi 2, to jest mikrokomputer. Do niego jest wgrane całe oprogramowanie, które ma tym sterować w finalnej fazie projektu, bo to jest na razie taki demonstracyjny program. Ma on być pojazdem w pełni autonomicznym, czyli ma rozpoznawać światła drogowe, ma rozpoznawać znaki i nie przekraczać tej środkowej linii jezdni.
Później ten piesek, który jest dalej, to już jest, te wszystkie podzespoły i serwomechanizmy zostały zakupione przez naszą szkołę, a mechatronicy tylko poskładali to w całość, właśnie w takiego pieska i zaprogramowali.